Cześć, ja nazywam się Paweł i jestem odpowiedzialny za marketing w firmie Duravan. Jeżeli zakupiłeś samochód dostawczy dla swojej firmy, to z pewnością chciałbyś uchronić go jak najdłużej przed różnego rodzaju uszkodzeniami. Wyobraź sobie, że Twój nowy van wyjechał z salonu dosłownie tydzień temu, a już posiada wgniecenia w karoserii, bo Twój pracownik na przykład nie zabezpieczył odpowiednio przewożonego ładunku. W Duravan słyszymy o takich sytuacjach bez przerwy. Najbardziej narażone na uszkodzenia w postaci wypchnięć i wgnieceń widocznych także na zewnątrz samochodu są powierzchnie wnęk okiennych, wykonane najczęściej z cienkiej pojedynczej blachy. Mając na uwadze ten problem, stworzyliśmy system paneli, które zabezpieczają karoserię aut dostawczych od wewnątrz. Jako jedyni na rynku posiadamy opatentowany system mocowań osłon do nadwozia, który nie wymaga ingerencji w konstrukcję pojazdu. Oznacza to, że montaż paneli odbywa się bez użycia wkrętów lub kleju, a co za tym idzie, panele są w pełni bezpieczne dla Twojego samochodu. Montaż paneli jest szybki i prosty, a użytkownik samochodu może go wykonać samodzielnie. Ponadto panele są odporne na wilgoć, wodę i najbardziej popularne substancje chemiczne. Jeżeli jesteście zainteresowani naszymi panelami, to zapraszam Was na naszą stronę internetową duravan.com. Tam możecie znaleźć więcej informacji na temat naszych produktów, możecie zamówić panele dostosowane do własnego samochodu. Ja tymczasem żegnam się z Wami i dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia, cześć!